Cześć, z tej strony Michał z kanału Fajny Gadżet i dzisiaj mam dla Was kolejną porcję gadżetów. Linki do nich oraz ich orientacyjne ceny znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Zaczynajmy! Pierwszy gadżet w dzisiejszym odcinku przeznaczony jest dla wędkarzy. Jest to bezprzewodowy sonar. Urządzenie wystarczy tylko sparować z naszym telefonem lub tabletem i zainstalować dedykowaną aplikację. Dzięki niemu będziecie mieli podgląd na żywo tego, co znajduje się pod wodą. Zasięg jego działania wynosi do trzydziestu metrów. Urządzenie na jednym ładowaniu może pracować przez około dziesięć godzin. Pod numerem drugim znajdziecie magiczne gąbki wykonane z melaminy. Bardzo skutecznie usuwają brud bez użycia chemii. Wystarczy tylko zmoczyć je wodą. Gąbka zlikwiduje również zacieki oraz poradzi sobie ze śladami po flamastrze. Nadaje się ona do czyszczenia praktycznie każdego rodzaju powierzchni. Ich średnia cena na Ali to cztery i osiem, a ilość zamówień to prawie trzydzieści tysięcy sztuk. Pod numerem trzecim przygotowałem dla Was latarkę czołówkę. Jest ona bardzo lekka, a jej waga to tylko sześćdziesiąt pięć gramów, więc świetnie nadaje się na przykład do biegania czy jazdy na rowerze. Latarka posiada biały pasek LEDowy z przodu do oświetlenia, a z tyłu czerwony, dzięki któremu będziemy zdecydowanie lepiej widoczni na drodze. Posiada wbudowany akumulator o pojemności tysiąca miliamperogodzin, który pozwala na jej pracę przez około dwa do trzech godzin. Ładowanie odbywa się poprzez port U S B. Latarka posiada stopień ochrony I P X cztery. Kolejny gadżet w dzisiejszym odcinku to powerbank firmy Kula o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin. Do wyboru mamy dwie wersje urządzenia. Podstawową z wyjściami o mocy dziesięć watów oraz z szybkim ładowaniem o mocy osiemnastu watów. Powerbank posiada dwa wyjścia U S B oraz jedno U S B typu C. Dodatkowo wyposażony jest w wyświetlacz L C D, który pokazuje nam aktualny stan naładowania. Jego średnia cena na Ali to cztery i siedem, a ilość zamówień przekroczyła już dwanaście tysięcy sztuk. Pod numerem piątym znajdziecie stymulator do treningu E M S. Podobne urządzenie jakiś czas temu reklamował sam Cristiano Ronaldo. Oczywiście nie wierzcie w to, że bez tradycyjnego treningu uzyskacie podobną do niego sylwetkę, ale możecie spróbować. W zestawie znajdziecie różne nakładki, dzięki którym możecie trenować mięśnie brzucha, pośladki, uda czy bicepsy. Samo urządzenie posiada wbudowany wyświetlacz L C D, sześć trybów wibracji, dziewięć poziomów intensywności, a ładowane jest poprzez port U S B. Producent deklaruje, że dwadzieścia minut treningu z urządzeniem odpowiada sześćdziesięciominutowemu treningowi brzuszków, dwóm kilometrom biegu oraz dwudziestu minutom pływania. Urządzenie posiada średnią ocenę na Ali cztery i osiem, a ilość zamówień to prawie dwa tysiące sztuk. Pod numerem szóstym mam dla Was oświetlenie solarne. Idealnie sprawdzi się ono na tarasie, balkonie czy w altanie ogrodowej. W zależności od wybranego zestawu znajdziemy tutaj jedną lub dwie lampy o barwie światła ciepłej lub zimnej oraz panel fotowoltaiczny i pilota do sterowania. Lampy są wodoodporne i posiadają stopień ochrony I P sześćdziesiąt pięć.
Numer siedem w dzisiejszym odcinku to automatyczny mop firmy iLife. Świetnie nadaje się do mycia podłóg drewnianych, pokrytych panelami czy płytkami podłogowymi. Mycie odbywa się etapowo. Najpierw podłoga jest nawilżona, potem nastąpi jej szorowanie, a na końcu urządzenie zasysa brudną wodę. Tak jak odkurzacze automatyczne, wyposażony jest on w szereg czujników lokalizujących przeszkody oraz czujnik krawędziowy, który zapobiega upadkowi ze schodów. Jego średnia cena na Ali to cztery i osiem, a ilość zamówień przekroczyła już półtora tysiąca sztuk. Z linku, który Wam podaję, możecie go zamówić z trzydniową dostawą z Polski. Kolejny gadżet to mini waga elektroniczna. Jej maksymalny udźwig to dwadzieścia pięć kilogramów z dokładnością do pięciu gramów. Waga ta świetnie nadaje się na przykład dla wędkarzy, jak również możemy nią bez problemu zważyć bagaż podręczny, gdy będziemy lecieli samolotem. Numer dziewięć w dzisiejszym zestawieniu to bardzo mocna mini latarka. Jej wymiary to tylko dziewięć centymetrów długości i trzy centymetry średnicy. Posiada ona wbudowane cztery diody X P G trzy, które emitują strumień świetlny o mocy dwustu tysięcy lumenów. Latarka zasilana jest poprzez wbudowany akumulator litowo-jonowy, a jej ładowanie odbywa się poprzez port U S B. Jest ona wodoodporna i posiada stopień ochrony I P X sześć. Kolejny gadżet w dzisiejszym odcinku to inteligentna bransoletka, coś jak Mi Band od Xiaomi. Tylko jest ona od niej prawie sześciokrotnie tańsza i kosztuje tylko około cztery i pół dolara. Posiada ona takie funkcje jak pomiar ciśnienia krwi, tętna czy krokomierz. Urządzenie to możemy sparować z naszym telefonem komórkowym wyposażonym w system operacyjny Android, jak również iOS. Czas czuwania opaski na jednym ładowaniu wynosi od dziesięciu do nawet dwudziestu pięciu dni. Pod numerem jedenastym znajdziecie słuchawki douszne firmy Topk model F trzydzieści siedem. Posiadają one dodatkowo wbudowany mikrofon oraz przyciski do zmiany piosenek czy regulacji głośności. Producent podaje, iż charakteryzują się one bardzo mocnym basem. Słuchawki wyposażone są w złącze mini jack, więc możemy je podłączyć na przykład do telefonu komórkowego, tabletu czy laptopa. Ich cena z dostawą to tylko około piętnaście złotych, a średnia cena na Ali to cztery i osiem. Numer dwanaście w dzisiejszym odcinku to ciśnieniowy prysznic kempingowy. Składa się z pojemnika na wodę, pompki oraz słuchawki prysznicowej zamontowanej na dwumetrowym wężu. Aby skorzystać z prysznica, wystarczy tylko wlać wodę do zbiornika i podpompować ciśnienie pompką. Zbiornik posiada pojemność dwunastu litrów i wykonany jest z materiału, dzięki czemu cały zestaw możemy bez problemu złożyć i dzięki temu zajmuje on naprawdę bardzo mało miejsca w naszym bagażu.
Kolejny gadżet to bezprzewodowy dzwonek z wbudowaną kamerą. Dzwonek możemy połączyć poprzez Wi-Fi z naszym telefonem komórkowym i gdy tylko wykryje on ruch, czy zwyczajnie ktoś im zadzwoni, to dostaniemy powiadomienie. Dodatkowo wyposażony jest on w głośnik oraz mikrofon, dzięki czemu możemy również rozmawiać z osobą dzwoniącą, nie schodząc z kanapy. Dodatkowo obraz z kamery możemy również nagrywać na karty S D. Numer czternaście to zwijana torba narzędziowa. Wykonana jest ona z wodoodpornego i wytrzymałego materiału. Posiada ona pięć zamykanych na zamek kieszeni, dzięki czemu jest bardzo pojemna. Do wyboru mamy torby w pięciu różnych kolorach. Jej średnia cena na Ali to cztery i sześć, a ilość zamówień to prawie tysiąc sztuk. Pod numerem piętnastym znajdziecie elektryczną lampę na komary. Emituje ona fioletowe światło, które przyciąga komary, jak również generuje niesłyszalny dla ludzi dźwięk, który również przyciąga te małe krwiożercze bestie. Gdy komar tylko podleci do światła, jest zasysany do środka przez wbudowany wentylator i zabijany. Urządzenie zasilane jest poprzez port U S B. Ostatni gadżet w dzisiejszym zestawieniu to organizery na bieliznę. Do wyboru mamy pojemniki w wielu różnych rozmiarach i z pewnością dopasujemy je do praktycznie każdej szuflady. Różne rozmiary kieszonek pozwolą nam na uporządkowanie zarówno skarpet, majtek czy staników. Ich cena zaczyna się od około dwóch dolarów. Był to już ostatni z szesnastu gadżetów, które dla Was przygotowałem w tym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia już niebawem.